We rise, we rise, we rise, we rise, we rise, we rise, we fall, we rise, we rise, we fall, we rise, we rise, we fall, we rise, we rise, we fall.
Swirl.
We rise, we rise, we fall, we rise.
Cześć, witam was serdecznie w takiej szybkiej wstawce. Stworzymy sobie diaksa, bo mam kości, kasy mam mało, wypierdolmy, żeby było jeszcze mniej. O, nie mam mięs. Szukaj surowe, ale drogie. Milion za mięso. Dobra, diaksik. Pyk. 26%. Nie stonks, nie stonks niestety. I witam was w długo, długo wyczekiwanym dniu. Trochę mi się ręce trzęsą, bo jak widzicie, mamy 74, 75 zatrutych mięs. W końcu trzeba to zrobić na 110. Pewnie na 115 zrobię kraty, ale nie rozmawiajmy może o tym. Mam nadzieję, że będzie penka, żeby do amuletu włożyć. Amuletu teraz nie mam, bo został pożyczony. Także liczę na penkę. Co? Klikamy potkę. Klikamy biola.
O, tajemniczy odłamek amuletu. I co to jest? Ulepszenie. Jest penka! Tak jest! Zajebiście wam powiem. Dobra, napiszemy na czacie. Jest jeden raz penka, jest świetnie. Dodatkowe ulepszenie. Czyli wrzucimy sobie to do amuletu najprawdopodobniej. Super fajnie. Teraz będzie 50 krat do zrobienia. Więc fajowo, fajowo, jestem mega zadowolony. I do zobaczenia następnym razem. Dobra, witajcie widzowie w pamiętnym momencie z bossem i Patryczkiem na Maćku.
A co on robi?
I wrzucamy do amuleciku. Najpierw dodatkowe ulepszenia, potem czas, a potem penę. I lecimy.
Masz tyle hajsu?
No mam. Powiedzieli, że to działa tak. Wrzucam tu, wrzucam tu. Modyfikuj. Ulepszyłeś amulet. Dodatkowe ulepszenie 2%. To chyba nie jest dobrze, co?
Akcesoria.
Dobra. Teraz czas biola. Czas biola. Modyfikuj. To by mogło siąść coś dobrego. 0,8! O, ale kozacko!
To git.
To, dobra, i teraz zostało to, od czego właśnie mi jaja odpadają.
Essence River, Ninja Tavina raz, no na Lorro.
Penetracja.
Boję się tego zrobić.
Wykorzystaj szczęście na czas Wiola.
No, oby nie, proszę Maciek, nie mów tak.
Tak.
Dobra, modyfikuj.
Powiem ci, że grasz jak baba trochę.
16. Nie jest źle.
Co?
Koka.
16.
Ajajaj.
No to nawet.
Mogło być lepsze.
Nie no, w sumie włączam amulet.
Ale jest lepsze niż gorsze. I fajny czas biola. Fajny ten amulecik, podoba mi się. Mogła być niby lepsza ta pęka trochę, ale nie ma tragedii.
Oka.
Mówiłem, 15 plus będzie git.
Oka.
Taki.
Git jest.
Jest git. Najwyżej sobie kiedyś kupię jakiś inny samą penką do PvP. A tak to jestem zadowolony.
Zobacz, jaką ja mam ogarnę.
Dobra, no to dzięki.
Pochwal się na czacie.
Jaką masz penkę?
Chodź. Ja mam twoją, tylko lepszą, patrz.
O, koks. Ale szczęście mam lepsze. To się chociaż tyle mogę cieszyć.
No i pękę też masz lepszą.
Dobra, nice. To dziękuję za oglądanie, widzowie. Do zobaczenia w kolejnych shotach. Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie po wstawkach w pierwszym podsumowaniu tygodnia, właściwie podsumowaniu ponad 2 miesięcy, bo tak długo nie było tej serii, w końcu ma wrócić, czego bardzo chciałem. No a shotów w sumie nie było za dużo, tam głównie wbijanie jakichś poziomków, jakieś pierdółki, ale poza tym to generalnie no działo się sporo, tak nie wiem co mogę jeszcze powiedzieć.
Mogę powiedzieć na pewno, jeżeli chodzi o jakiś postęp po poszukiwaczu, jak widzicie mam misję ze śnieżkami, także zrobiłem, ale nie wklejałem tych wszystkich misji poszukiwacza, bo wydaje mi się, że nudne, każdy je robi, każdy wie, o co chodzi, więc mija się to trochę z celem. Bardziej już jest interesujące jakieś tam mięska, bo to jednak jest trochę rzadsza sprawa, jakiś amulecik. Także to, księgi wam nie pokażę, bo zbieram kasę na licytację i tym razem będzie tajna ilość mojej kasy, no ale powiedzmy, że ostatnio się dość zbiedziłem, bo zbiedniałem, przepraszam, co za słowo wymyśliłem, zbiedniałem, no bo jak wiecie, po licytacjach zostało około 550 milionów, potem jeszcze z 400 wydałem na kamień, który i tak mi metal nie wydropił, także jeżeli chodzi o pakiet górnika, to jestem w martwym punkcie. Za to, moi drodzy, łowienie się mocno ruszyło. Dogadałem się z Fireboyem, dałem mu pod zastaw itemki, on mi pożycza bon rybaka, także fajna sprawa z jego strony. No i ja sobie tutaj łowię. Mogę pokazać wędkę. 56 poziom, StatTrak wygląda już całkiem ładnie. Także teraz zostałem wielkim rybakiem. Jak widzicie, tutaj są przygotowane 15 oceanek, a tu już są przygotowane itemki na kartę rybacką, także wystarczy, że wyłowię dosłownie jedną oceankę i robię kartę rybacką. I wtedy w podsumowaniach tygodnia też mogę wstawiać ewentualnie postępy, jak mi idzie ta karta rybacka oraz z levelowaniem, także co tydzień będziecie widzieć mniej więcej, jak dużo zrobiłem postęp, jeżeli chodzi o kartę i o wędkę. Czy coś jeszcze mogę dodać? <laughs> Set jest niezmieniony. Nadal 114 poziom bez ognistych bonów. Polecam serdecznie gracza ENEMY__00. Zarabiam sobie głównie kaskę. Poza tym w sumie się nic nie zmienia. Także dziękuję wam wszystkim bardzo serdecznie za obejrzenie tego odcineczka. Mam nadzieję, że się cieszycie, że seria wraca, bo ja w sumie się cieszę, trochę się zmotywowałem. I do zobaczenia w kolejnych filmach. O, przepraszam, zapowiedź filmów. Będzie opening magicznych UJ Titołu, będzie opening wakacyjnych z mojego konta jeszcze w tym tygodniu. Nie wiem, czy coś jeszcze? Chyba nie, a jak tak, to pewnie zobaczycie to na kanale. Ja się z wami żegnam i cześć.